Cześć, jestem Hania i razem z Agatą zajmujemy się podatkami w kancelarii Bilans. Dzisiaj wracamy znowu do tematyki Polskiego Ładu 2.0.
Tak.
Bierzemy na tapetę słynny z początku roku druk PIT-2, który namieszał w wielu miejscach pracy i znowu będzie mieszał.
Tak, tak, tak. Tak, historia oświadczenia PIT-2 w tym roku jest osnuta złą sławą, ponieważ było, tak jak wspomniałaś, ogromne zamieszanie dotyczące tego druku, który tak naprawdę stosowany jest od wielu, wielu, wielu lat. No i z nowym rokiem, nowym krokiem znowu będzie zamieszanie z PIT-em 2, ponieważ dzisiaj do końca tego roku jest tak, że ten PIT-2 składamy tylko u jednego płatnika, u tego płatnika, którego chcemy, żeby potrącana była nam kwota zmniejszająca podatek. Natomiast od nowego roku ustawodawca przewidział możliwość dla tych osób, które uzyskują wynagrodzenia u kilku płatników, żeby to nasz podatnik, nasz pracownik mógł dysponować tą kwotą zmniejszającą podatek i tym samym złożyć taki PIT-2 maksymalnie do 3 płatników. I w tym oto nowym
W porządku.
w nowym wydaniu PIT-2 ta kwota będzie określana przez samego pracownika, tak? Czyli jeśli mamy do dyspozycji 300 zł, no to ten nasz pracownik może tą kwotę 300 zł podzielić maksymalnie między trzech płatników, czyli złożyć do trzech zakładów pracy, który każdy będzie potrącał mu 100 zł. Dodatkowo PIT-2 będzie teraz także w wersji elektronicznej, to było wcześniej niedostępne. I co ważne, będzie także obejmował zleceniobiorców, bo nasi zleceniobiorcy póki do końca tego roku są trochę poszkodowani z tego względu, że mają prawo do wykorzystania tej kwoty zmniejszającej podatek dopiero w swoim zeznaniu rocznym. Od nowego roku będą mogli już tą kwotę zmniejszającą podatek konsumować na bieżąco w momencie pobierania zaliczek na podatek dochodowy przez płatnika. Więc to jest dobra zmiana.
I też u zleceniobiorców jest bardziej prawdopodobne, że mają kilka miejsc zatrudnienia łatwiej niż na umowie o pracę.
Oczywiście, tak, więc tak, więc tutaj tym bardziej to rozwiązanie z kilkoma PIT-ami 2 jest dobre. Co więcej, w kontekście PIT-a 2 będzie też od nowego roku możliwość złożenia przez pracowników wniosku do pracodawcy o niepobieranie zaliczek na podatek dochodowy, jeśli taki pracownik ma wiedzę, że nie przekroczą jego przychody w skali roku kwoty wolnej, czyli 30 tysięcy. Tak? Więc wtedy nie pobieramy zaliczki na podatek dochodowy, co też jest dobrym rozwiązaniem, uważam.
Tylko musimy być pewni, że nie zarobimy więcej.
Tak, tak, taki szczegół. I tyle na temat PIT-2.
Kolejny temat Polski Ład 2.0 to są składki zdrowotne. Mamy w nich nowe zwolnienia.
Tak, składka zdrowotna to kolejny taki gorący ziemniak w tym roku i ustawodawca próbuje nam tę gorzką pigułkę trochę osłodzić, no, z różnym efektem, ale rzeczywiście jest nowe zwolnienie do kwoty 6000 zł w skali roku i ono jest adresowane do tych osób zarabiających z tytułu artykułu 13 ustawy o PIT, gdzie mamy między innymi członków zarządu, czyli działalność wykonywana osobiście, więc wszyscy prezesi się nagle ucieszyli, że do tej kwoty magicznej 6000 nie będzie pobierana składka na ubezpieczenia zdrowotne, natomiast to zwolnienie akurat nie jest adresowane do nich, tak? Czyli do wszystkich innych, którzy są tam wyszczególnieni, tylko nie do członków zarządu, tak? Czyli funkcje społeczne, ławnicy, komisje wyborcze, to są te grupy, do których adresowane jest to nowe zwolnienie do 6000 zł w składce zdrowotnej.
Okej. I kolejny temat, zagadnienie, zasiłki macierzyńskie. On się chyba wcześniej nie pojawiał, ten temat.
Nie, nie. O zasiłkach macierzyńskich chyba wcześniej nie rozmawiałyśmy, chociaż rozmawiałyśmy już na tyle tematów.
Tyle zmian, tyle tematów.
<laughs> Ale rzeczywiście zasiłki macierzyńskie od nowego roku do kwoty dawnego pierwszego progu, czyli 85 528 zł, będą wolne od opodatkowania. Więc to jest też dobra zmiana, że osoby uzyskujące te zasiłki macierzyńskie no, będą otrzymywały po prostu je już bez podatku. Mhm.
I ostatnie zagadnienie na dziś, komplementariusze spółek komandytowo-akcyjnych.
Tak, czyli nasza spółka celebrytka, spółka, która w tym roku jest tak, no, spółką, o której mówi się bardzo, bardzo dużo i bardzo głośno ze względu właśnie na te możliwości optymalizacji płacenia składek ZUS. Natomiast od nowego roku ustawodawca już tę możliwość nam odbierze, czyli komplementariusze w spółkach komandytowo-akcyjnych także będą opłacali składki na ubezpieczenia społeczne i składki zdrowotne, więc no, atrakcyjność SKA znacząco maleje.
Spada.
<laughs> Dzięki.
Dziękuję.